Hejka, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Hiena Team. No i tak, ja jestem trochę zmęczona, bo <laughs> dzisiaj praktycznie cały dzień coś nagrywam i e, właśnie przed chwilą nagrałam Q and A, które nagrałam w sumie dwa razy ze względu na problemy techniczne. Em, także mam nadzieję, że nie będzie odczuwalne właśnie to zmęczenie po mnie. No i co? Wpadłam dzisiaj na super, mam nadzieję, że super i że wam też się spodoba tak bardzo jak mi, pomysł na filmik, czyli będę porównywała typowego border collie do Candy. I tak, na wstępie mówię, że tego typowego border collie opis będę brała z Wikipedii, także tak, oczywiście wszystkie informacje będą na e, <laughs> źródło to Wikipedia. E, to po pierwsze, a po drugie, e, jeżeli wy byście chcieli sobie w domu takie zrobić, taki eksperyment po prostu, czy ogólnie po prostu szukacie rasy psa, bo to też jest istotne, i oglądacie sobie właśnie, przeglądacie jakieś Wikipedię czy inne źródła, gdzie oczywiście Wikipedia wydaje mi się takim najbardziej legitnym źródłem, to po prostu e, miejcie pod, weźcie pod uwagę to właśnie, e, że po prostu to nie jest tak, że wasz pies jest jakiś dziwny i że to F C I to wam sprzedało jakiegoś podróbkę. Natomiast po prostu no z tymi źródłami może być lekki problem, no bo to tak jakby generalizować e, ludzi, w sensie homo sapiens jako gatunek i nie wiem, powiedzieć, że ludzie są tacy i tacy, mają tyle i tyle wzrostu, a wiadomo, że są po prostu wyjątki i e, dlatego po prostu nie bierzcie tego na poważnie tak bardzo. Dobra, lecimy. Border Collie, jedna z ras psów należących do grupy psów pasterskich yy, i zaganiających. Tu generalnie nie mam czego porównywać. Zakwalifikowano do sekcji psów pasterskich, owczarskich, typ wilkołaty podlega próbom pracy. W sumie nie musiałam tego czytać. Tutaj e, kraj. No i mogę tutaj porównać wymiary i chcę się odnieść do tego, bo akurat te wymiary mnie trochę denerwują. A więc jeżeli chodzi o suki, ponieważ e, tak, Candy jest suczką, e, to jest, e, to jest czterdzieści siedem do pięćdziesięciu czterech centymetrów w kłębie. Candy ma pięćdziesiąt centymetrów w kłębie, więc się e, załapuje tak idealnie w środku, e, po środku. Natomiast jeżeli chodzi o masę ciała, to jest to dwanaście do osiemnastu kilogramów u suk. No i tutaj jakby Candy też się załapuje, bo ona tak szesnaście siedemnaście waży. E, w zależności właśnie od mm, sez-, w sensie sezonu, <laughs> od czasu w sezonie, w sensie zimą jest trochę cięższa. Jest to trochę niemiłe, <laughs> w sensie mam na myśli to, że już nawet pomijając fakt, że są bardziej umięśnione i bardziej otyłe, co otyłość jakby, no wiadomo, to już nie jest jakby kwestia e, jakakolwiek, tylko po prostu, no bordery w ogóle mam wrażenie, że to dwanaście kilo to jest tak bardzo zaniżone, w sensie są bordery oczywiście, które ważą nawet dziewięć kilo jakby i one są F C A i w ogóle tak dalej. I wiadomo, wiadomo, że to są tylko wymiary e, jakby z wzorca przede wszystkim.
Natomiast no jest to trochę takie krzywdzące, można powiedzieć. Trochę je wychudzili te borderki. No dobra. To może zacznijmy sobie od wyglądu, ale tutaj chciałabym tak przelecieć ogólnie po prostu szybko, bo bardziej mnie interesuje i was pewnie też charakter. I generalnie w charakterze tutaj mogą być większe rozbieżności po prostu. Border Collie ma mieć proporcjonalną budowę ciała, przy czym nie wiem, co to znaczy, może to opiszą bardziej, ale proporcjonalna budowa ciała. Spoko. Ale wydaje mi się, że Hienka i tak ma <laughs> w miarę proporcjonalną, przynajmniej tak dla mnie. Jakby dla mnie jest idealna, okej? Przy czym wygląd jego wskazuje na grację i doskonałą harmonię w połączeniu z odpowiednią masą ciała. Co tu jest napisane? Excuse me? No więc tak, czy wasze bordery e, wskazują na grację i doskonałą harmonię? Obecnie kształtują się coraz większe podziały w kwestii wzorca. No i tak, tutaj e, fajnie, że to było zaznaczone, e, że to jest zaznaczone, że wystawy i użytki. No co jest oczywiste i co w każdej rasie praktycznie się dzieje, może poza rasami takimi typowo do towarzystwa, gdzieś tam jakieś, nie wiem, jamniki, bo wydaje mi się, że w jamnikach nikt nie robi linii typowo <laughs> użytkowych. No i tak, generalnie jeśli chodzi w ogóle o linię Candy, to nie wiem, jakby w ogóle w borderach nie da się też dla jasności rozróżnić trzech linii, tak, czyli te worki, showy i wersy. Natomiast Candy zdecydowanie jest takim wersem, bo jej mama y, była typowym workiem, jej tata był raczej taki showkowaty. Także ona jest zdecydowanie, zresztą to widać, ona po prostu jest wersem, e, totalnie jakby budowę ma czy, y, <laughs> pomiędzy, tak jakby no. E, dobra, okej, przejdźmy do tej ciekawszej kategorii, czyli zachowanie i charakter. Uznany przez psychologa Stanleya Corina, mam nadzieję, że nie przekręciłam e, właśnie <laughs> imion, imienia, nazwiska, e, za najbardziej inteligentną rasę psów, co oczywiście e, oczywista oczywistość pewnie dla większości z was, czyli po prostu border został jednak przebity w końcu przez maliniaka. No ale wydaje mi się, że możemy dalej, wszyscy fani borderów, żyć w naszym <laughs> światku, że border jest najinteligentniejszą rasą. Jego predyspozycje wymagają, aby praca, którą wykonuje, dawała mu radość i pozwalała wykazać mu inicjatywę. I to jest coś, co bardzo dobrze opisuje Candy, bo Candy generalnie kocha pracę i kocha właśnie robić, co właśnie <laughs> no, większość borderów jakby ma, ale Candy no zdecydowanie to pokazuje. No ona też była z linii pracujących mimo wszystko, w sensie mimo iż jej tata to był szołek, przynajmniej tak z wyglądu, no to jakby jej całe drzewo praktycznie genealogiczne pracowało przy owcach, więc yy, właśnie akurat ta cecha jest u niej bardzo dobrze widoczna. Uważny i podatny na szkolenie, uwielbia biegać i wykonywać zadania powierzane mu przez przewodnika. Uważny i podatny na szkolenie, trochę mi się nie podoba to sformułowanie, natomiast tak jest taka Candy. Uwielbia biegać zdecydowanie.
I wykonywać zadania powierzane mu, to tak jak mówiłam, tak, kocha pracę i właśnie jakby pracować dla mnie jest, w sensie dla mnie, ogólnie dla ludzi, no jest takim borderem <laughs> po prostu. Właściciel psa, oho, właściciel psa powinien dysponować czasem i być osobą aktywną. Dysponować czasem, spoko, <laughs> mam trochę czasu do niej, zdarza się. I być osobą aktywną, no zdecydowanie jakby jestem, jak nawet tutaj mnie dobrze opisali w jakimś stopniu. Border Collie potrzebuje właściciela. Border Collie potrzebuje właściciela o spokojnym usposobieniu, który będzie w stanie żyć z nim w harmonii <laughs> i potrafić się z nim porozumiewać, gdyż w przeciwnym razie border łatwo wymknie się spod kontroli. Ja bym napisała bardziej po prostu, że potrzebuję osoby mm, może nie tyle co doświadczonej, co po prostu ogarniającej bordery, w sensie znającej bordery, bo co to znaczy, że musi w stanie, będzie w stanie żyć z nim w harmonii? Jakby trochę, no jakby spoko, spoko, jest, no dobrze, że to jest w jakikolwiek sposób zaznaczone i mieliśmy porównywać Candy, a nie mnie, więc po prostu lecimy dalej. Border Collie to pies szczerze oddany swojemu właścicielowi, uległy i zrównoważony. Auć, ale okej. Okay. E, oddany swojemu właścicielowi, auć, to też trochę, kurde, nie podoba mi się. Weźcie Wikipedia, zatrudnijcie kogoś, kto bardziej ogarnia psy. A wracając, oddany swojemu właścicielowi, no jakby w sensie na tej zasadzie, że taka posłuszna jest mi, to tak, bo może trochę nie rozumiem tego, ale właśnie, że posłuszna mi jest, też to tak trochę brzydkiego słowa użyłam, ale okej. E, uległe. Próbuję to jakoś tak zrozumieć, e, nie wchodząc typowo w tą teorię dominacji i tak dalej, no ale nie wydaje mi się, że byłaby w jakimkolwiek stopniu <laughs> uległa, niestety, tak wiecie, o co chodzi. I zrównoważony. Żaden border nigdy, jakby, a tak serio, no to to zrównoważenie to właśnie jakby zależy od wychowania, natomiast bordery zdecydowanie nie są psami zrównoważonymi i jakby to samo, jakby jeżeli chodzi o Candy, i jeżeli sama ta rasa w sobie, jeżeli jest wychowywana przez osobę nieogarniającą, to zdecydowanie nie będzie to pies zrównoważony. E, natomiast wiadomo, że jeżeli jest to osoba ogarniająca, no to będzie to pies zrównoważony. E, to zależy od wychowania po prostu. Ale jakby tak samego sobie, w sensie z jakimś losową osobą na tej planecie, która nie ogarnia piesków, e, zostawić psa, e, bordera, szczeniaka, to za dwa lata to nie będzie zdecydowanie pies zrównoważony. Jeżeli ta osoba nie będzie się edukowała, nie ma szans. Czyli Hienka nie jest zdecydowanie pieskiem zrównoważonym. To tak.
E, jeden <laughs> właśnie chyba tutaj z największych e, zgrzytów, jeżeli chodzi na razie o, tą o, o ten artykuł na Wikipedii. Charakter często determinuje przeznaczenie psa. Psy sportowe cechują większą, cechuje większa uległość niż typowo paster... A, okej. Niż typowo pasterskie. To fakt. Jeżeli chodzi o psy pas- y, pracujące właśnie w, przy owcach, no to one muszą być mniej uległe. W sensie ja próbuję to teraz zrozumieć, co autor miał na myśli. Um, uległe. No, że w sensie, że takie poddane właścicielowi, takie mm, usłuchane, e, czy takie mniej, że jakby uległy to jest taki mniej pewny siebie, a taki dominujący w sensie, nie wiem, bo tu nie, że dominujący, ale mniej uległy w sensie, że będzie taki bardziej pewny siebie i bardziej taki na swoim jakby chyba, nie? To może faktycznie, ale zdecydowanie wtedy nie uważam, że bordery w jakimkolwiek stopniu będą, w sensie ogólnie jako cecha będą miały uległość, ale fakt, że te z linii pracujących faktycznie będą mniej uległe niż ten, dlatego może Candy nie jest uległa, ale no i tak oni opisują ogólnie jako psy uległe. Okej, jak w każdej rasie, oho, <laughs> jak w każdej rasie osobniki border collie potrafią różnić się zachowaniem i charakterem. Bywają psy bardzo dominujące. Okej, czyli uległe to jako przeciwieństwo dominującego. Okej, bywają psy bardzo dominujące, uległe, o słabszym i mocniejszym charakterze. Charakter szczeniaków z jednego momentu może diametralnie się różnić. Fajnie, że to jest zaznaczone i właśnie o tym mówiłam, że trochę w takim razie oni tutaj teraz włożyli sobie kłodę pod nogi, opisując typowego bordera i pisząc, że w sumie to może być odwrotnie. Eee, no i tak, jeżeli chodzi o to, to <laughs> Candy raczej jest zgodna z opisem rasy. Lecimy jeszcze do ostatniej kategorii, czyli użytkowość. Pies pasterski, pomocnik w zaganianiu owiec. Tutaj z fun faktów e, Candy czasem zagania kozy. <laughs> E, także <laughs> to też można <laughs> dać jako zgodność z rasą. W sumie, żeby też nie było, że zagania kozy, a tu jest, że owiec, to były trzy owce, obecnie jest jedna owca, w każdym razie jakieś owce zagania. Wykazuje olbrzymią potrzebę i chęć do pracy oraz ciągłego ruchu. Zdecydowanie. E, chociaż tak naprawdę chęć do pracy oraz ciągłego ruchu. To jest też trochę smutne, bo jakby ktoś pomyśli sobie ciągły ruch i przez to nie nauczy psa, w sensie będzie myślał, że to, że pies dwadzieścia cztery godziny na dobę biega, jest okej, a to nie jest okej i wiadomo, trzeba bordery nauczyć odpoczywania, także jakby mogłaby ciągle biegać, natomiast no nie jest to pożądane zdecydowanie, także tutaj taki co do, co do Wikipedii, nie co do Candy, problem. By zagonić rozproszone w górskim terenie owce, pies przebiega niejed-, niejednokrotnie sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu kilometrów. Spoko fun fact i Candy akurat jest bardziej sprintowcem niż dystansowcem, natomiast to też nie wynika bezpośrednio z, jakby z jej rasy, a po prostu z tego, jak jest wychowywana czy trenowana, you know. Doskonale nadaje się do uprawiania wszystkich sportów kynologicznych z wyjątkiem szkolenia w kierunku I P O. Okej. Co do I P O, ja znam na Instagramie, co prawda, bordery, które świetnie się doga- dogadują, odnajdują w I P O. I Candy wydaje mi się, że też by się odnalazła w I P O. I co do reszty, to tak. Wydaje mi się, że bordery to są wszechstronne psy. Zresztą, no, najlepsza rasa, czy to w obedience, czy to w agility, w frisbee, to w większości są bordery, ewentualnie ich mieszanki. Eee, no i generalnie właśnie to są raczej dominujące, to jest rasa raczej dominująca w każdym sporcie, także e, faktycznie, a raczej w I P O może, nie no, raczej w I P O dominują Belgie, ewentualnie jakieś onki. No ale, no fakt faktem. E, natomiast co do Candy, bo tak, bo my nie oceniamy ogólnie borderów, e, w sensie nie oceniamy artykułu, tylko oceniamy, czy Candy się zgadza z tym, co tu jest napisane. E, to na razie e, jakby we wszystkich sportach, których próbowałyśmy, się nadaje, czyli e, pullery, e, dog trekking, e, canicross, e, w sensie, no, e, tak, bike joring, czy bike, bike joring, e, oczywiście agility, frisbee, e, no i to pasienie, jakby my też byliśmy raz na zajęciach pasienia i wtedy pani nam powiedziała, że widać, że Candy jest psem z bloku, któremu rzucam piłeczkę pod blokiem, a nie psem pasterskim. Ale ogólnie <laughs> jakby to jest opowieść na inną, to jest opowieść na inny raz, tak? Sprawdza się jako pies lawinowy w górach i jako pies tropiący. W ogóle mnie fascynuje jakby praca psów, taka właśnie faktycznie praca, nie że sporty, tylko że praca jako właśnie pies lawinowy, jakiś tam ratowniczy, różne tropiące i tak dalej. Z racji ogromnej chęci pracy z człowiekiem może być wykorzystywany przy wykrywaniu narkotyków oraz w służbach celnych. Nadaje się również do terapii chorych. Tak, akurat właśnie jeżeli chodzi o terapię chorych, w sensie dogoterapię, to hiena by się zdecydowanie nie, nie nadała. I tak, to jest chyba jakby, to też jest właśnie odbiega od reszty. Natomiast zdecydowanie nie. Podobnie jak przy budowie border collie, tak i przy użytkowości kształtują się różnice między psami z linii typowo wystawowych, a tymi sportowymi użytkowymi. Um, pierwszy typ zatraca powoli niespożyty <laughs> temperament na rzecz spokojnego poddawania się zabiegom pielęgnacyjnym, drugi zaś utrzymuje pierwotne cechy, szybkość, bystrość i zwinność. Tak jak mówiłam, Candy jest ogólnie jakby w teorii wersem, natomiast no ma bardziej takie, nie jest, na pewno jest jej bliżej do worka niż do showka, natomiast e, Czy, no jest szybka, zwinna i tam bystra, czy co tam było napisane. Okej, więc to był generalnie dosyć chyba chaotyczny trochę odcinek. E, miałam w głowie go trochę inaczej e, zwizualizowanego, natomiast nie wyszło tak źle, także mam nadzieję, że Wam się podobało. E, trzymajcie się ciepło, cześć!